Karnawał to miła tradycja przepełniona muzyką i zabawą, skierowana nie tylko do dorosłych, ale także do dzieci. Zgodnie ze zwyczajem na zakończenie ferii zimowych Miejski Dom Kultury zaprosił dzieci do wspólnej zabawy podczas maskowego balu karnawałowego. Była to dla dzieci wspaniała okazja do przebrania się za ulubione postaci i udawanie, że jest się kimś innym. W piątkowe popołudnie 12 lutego w Miejskim Ośrodku Kultury bawiły się księżniczki, piraci, pajacyki, misie, kotki i inne bajkowe postaci.
Zbieramy, zbieramy.
Było bardzo radośnie, kolorowo i przyjaźnie. Tańcom nie było końca, a zabawie towarzyszyły liczne gry i konkursy z nagrodami. Uczestnicy balu wraz z animatorami tworzyli figurki z balonów i śpiewali wesołe piosenki.
Czym Kopciuszek jechał na bal? A. Samochodem. B. Czarodziejskim dywanem. C. Karetą.
Brawo! I teraz tutaj, moi drodzy, dwójki były najszybsze. Brawo dla dwójeczek. Dalej. Jakie zwierzęta ciągnęły karetę? A. Pingwiny. B. Strusie. C. Konie. I znowu dwójki były najszybciej. Brawo za refleks, słuchajcie, moi drodzy. Pozostali szybciej, szybciej, musicie się postarać. Kolejne pytanie. Czym ozdabiamy salę na bal? Skarpetkami, to było A, B. Balonikami, czy C. Łyżeczkami?
Kotek, łopotek, pierwszy do wsotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, łopotek, pierwszy do wsotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, łopotek, pierwszy do wsotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, łopotek, pierwszy do wsotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek.